Hej, siema, witajcie, Aqua Kanał. Zapraszam do następnego odcinka. A odcinek będzie o zbiorniku 112-litrowym, cały czas ten sam, tylko po restarcie. Restart zrobiłem z powodu bardzo ogromnego narostu roślin i, że tak powiem, nie dało się ich powyciągać z korzeniami, a ich wycięcie skutkowałoby odstającymi takimi strągami tych łodyg. Więc poza tym nie wszystkie rośliny chciały rosnąć na tym podłożu, które miałem na Aquabasis, na Menado i kulkach gliniano-torfowych oraz żwirze łupanym takim, który mi się nie podobał, biało-czarnym. Także stwierdziłem, że trzeba coś konkretnego zrobić w tym zbiorniku i zrobiłem tutaj zbiornik na podłożu jałowym. Żwir o frakcji od 1 do 3 mm. Do tego usunąłem kamienie. Miałem takiego łupka drzewiastego. Usunąłem kamienie. Koncept jest taki, żeby były korzenie i rośliny. Żeby nie było kamieni. I summa summarum wygląda to w ten sposób. Ewentualnie dojdzie jakaś lawa wulkaniczna jeszcze, jak coś się pojawi w sklepie zoologicznym. Z obsady rybnej dokupiłem takie kirysy. Takie kirysy. A tak poza tym, no to w dalszym ciągu czarne molinezje, molinezje pomarańczowe czy tam żółte, platynki, które mi się tak ładnie odchowały. Tutaj taka ładna platynka duża. Zresztą mam jeszcze 17 sztuk małych mieszanych platynek. Molinezji, sorry. Tutaj grubowarg. Zbrojniki oczywiście. Ten zbrojnik jest bez jednego oka, ale jest zdrowy, żyje, ładnie rośnie. Możecie się przyjrzeć, nie ma oka. Z drugiej strony widać oko, a z tej strony go nie ma. Bocja, dwie kosiareczki ładnie rosną. Ślimak ampularia. Ślimak, który już tutaj mi wychodzi ze zbiornika prawie, to jest Military Helmet.
No i... Aha, jeszcze dwa piskorki, które mam już od prawie 2 lat, może nawet ponad. Tu jest jeden, tam gdzieś jest drugi. Także koncept tego zbiornika będzie taki, że trzymam go na podłożu jałowym, a jeśli chodzi o substancje odżywcze dla roślin, to będę podawał plantamin, no i oczywiście bakterie nitryfikacyjne też. Temperatura około 21 stopni wzwyż, tak do 24, bo myślę, że więcej nie osiągnę, ponieważ nie mam termometru, a jak będzie nagły spadek temperatury gdzieś tam w zimie, no to wtedy się podłączy termometr, a jak na razie to może być w ten sposób. No także w tym odcinku na tyle. Komentujcie, osądzajcie, no wyraźcie swoją opinię, jak wygląda w tej chwili zbiornik. Ja myślę, że jak rośliny się ukorzenią, to jeszcze coś tam pokombinuję z tymi korzeniami. A jak na razie to niech będzie tak, jak jest teraz. No i komentujcie. Aha, jedno pytanie do widzów. Pomóżcie, jaki to jest, z jakiego drzewa pochodzi ten korzeń oraz i ten drugi. Ten to jest Redmore, wiadomo, ale ten i ten. Po restarcie dodam jeszcze, że po restarcie w stosunku 50 na 50 była mieszana woda kranówka z wodą akwariową, bo więcej nie zdołałem uratować tej wody, która była wcześniej. Była ona przez kilka dni trochę mleczna, ale teraz po jakoś 5 dniach się wyklarowała w miarę. Pompka sobie chodzi na takich lightowych obrotach. Przylepy już nie dają rady, za każdym razem to się odrywa, ale to tam nie będziemy sobie zawracać tym głowy. Także w tym odcinku tyle. Najistotniejsze sprawy wiecie. Proszę o nazwy tych dwóch korzeni i pozdrawiam, Aqua Kanał, siema.